No hej wam wszystkim ludziska, witam was bardzo serdecznie, rzecz jasna, ja, czyli Grzechu czterdzieści, zapraszam do oglądania kolejnej zapowiedzi growej na moim skromnym kanale, a los chciał, że dziś zajmiemy się tytułem, o którym niespecjalnie chciałem teraz
Lights are flickering in and out. And I don't think it's the engineer's fault this time.
Welcome to Rusanov Lab.
mówić, ale już tak wielu z was mnie o to prosiło, że poczułem, iż po prostu inaczej się nie da.
Emergency physician Samuel Edwards.
A czemu nie chciałem o nim teraz opowiadać?
Tank Brainer Holdings wishes you a pleasant stay and is injured a rapid recovery.
Wbrew pozorom nie dlatego, że nie warto się grą zainteresować, ale po prostu na razie nie ma o niej specjalnie wielu informacji ani materiałów wideo.
Have a nice day.
A po tych, które ujrzały do tej pory światło dzienne, ciężko wywnioskować, w którym kierunku odejdzie proces twórczy i czy ostatecznie to będzie hit, czy też być może kit. Dzieje się tak za sprawą tego, że część materiałów pochodzi jeszcze z roku dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy to twórcy prezentowali jedynie wczesną koncepcję na tytuł, a część pochodzi z roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy sporo się pozmieniało. No ale mimo wszystko podsumujmy to, co wiemy o produkcji na chwilę obecną i mam nadzieję, że film ten Was zainteresuje oraz nakłoni do dalszego śledzenia tematu. Zatem zaczynajmy. Negative Atmosphere to survival horrorowy tytuł science fiction planowany do wydania na bliżej nieokreśloną datę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli już materiały w tle zaczęły Wam niebezpiecznie przypominać słynne Dead Space, nie jest to skojarzenie mylne, bowiem gra ma do niego bardzo inwazyjnie nawiązywać, żeby nie powiedzieć zerżnąć na ksero wszelkie założenia. I nie żebym się specjalnie czepiał, osobiście uważam, że Dead Space był świetną grą, w każdym razie jedynka i dwójka, dlatego że w trzecią odsłonę jeszcze do tej pory nie było mi dane zagrać. Tak czy inaczej, nie ma także nic złego w nawiązywaniu do dokonań utalentowanych kolegów z branży, to z pewnością mogę stwierdzić. Przypominam, że na przykład takie uniwersum StarCrafta zostało wymyślone w oparciu o naśladownictwo Warcrafta, prawda? Mimo wszystko, jeśli naszym głównym założeniem jest jedynie kopiowanie czyichś dokonań w każdym zakresie i na każdym kroku, to już delikatnie zaczyna śmierdzieć. Dlatego też mam nadzieję, że deweloperom nie zabraknie tutaj ociupinkę polotu i ambicji, przez co gra będzie także miała swoje pomysły oraz unikalny charakter. W przeciwnym przypadku wyjdzie po prostu słabo, bo jedynie odtwórczo. Żebyście zrozumieli, dlaczego się martwię, pragnę nadmienić, że nie mówimy tu o żadnym wielkim studiu deweloperskim. Negative Atmosphere najpierw było tworzone przez zaledwie jednego człowieka, po czym w pewnym czasie na fali pozytywnych komentarzy oraz odzewu na pierwsze materiały zespół rozrósł się do dziesięciu osób, przybierając nazwę Sunscored Studios. No ale uznajmy, że dziesięć osób to dalej stosunkowo niewiele.
Więc w sumie jest to gra indie, chociaż no raczej na taką nie wygląda, w każdym razie na pierwszy rzut oka. I w tej formie projekt jest realizowany po dziś dzień. Oznacza to, że nie mają wielkich środków, doświadczenia czy zaplecza technologicznego, a wszelkie prace prowadzone są dzięki oddolnym, dobrowolnym wpłatom od zainteresowanych osób. Jak się domyślacie, mowa tu o składkach na Kickstarterze, na koncie na Patreonie, chyba tak się to nazywa, i tym podobnych. Jak powiedziałem raz, powtórzę, nie ma w tym nic złego, ale sami rozumiecie, że zasiewa to pewną nutkę niepewności odnośnie ostatecznej jakości produktu końcowego, a skoro już mowa o produkcie, gra ma zadebiutować na pecetach i prawdopodobnie na konsolach nowej generacji. Tworzona jest ona w oparciu o Unreal Engine cztery. Nie zwracajcie za wielkiej uwagi na filmy lecące w tle, bo tytuł jest cały czas zmieniany, rozwijany, a jak mówiłem, część nagrań pochodzi jeszcze z roku dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy koncept był nieco inny. A tworzyła go zaledwie jedna osoba. Tak czy inaczej, powracając, jeżeli chodzi o fabułę, przeniesiemy się tutaj na grunt alternatywnej historii w przyszłości. Kiedy o tym mówię, już mi się ryjek śmieje. <laughs> Bo ja wiem, że to będzie całkiem unikalne założenie, ale o tym za chwilkę. E, czyli przeniesiemy się do roku dwa tysiące dwieście trzydziestego czwartego, kiedy to podróże międzygwiezdne stały się dla człowieka jak najbardziej osiągalne, a cywilizacja stanęła na krawędzi przepaści. Nie dość, że pogrążyliśmy się w pożodze bratobójczej wojny, to jeszcze osiągnęliśmy poziom wykreowania tej słynnej, samodoskonalącej się sztucznej inteligencji, która to, zgodnie z obecnymi przewidywaniami naukowców, pierwsze co zrobiła po uzyskaniu samoświadomości, to rzuciła się ludziom do gardeł. Co jest dosyć logiczne, jeśli kiedykolwiek robot będzie na tyle rozwinięty, aby samemu postrzegać świat, podejmować decyzje bez pomocy z zewnątrz i się rozwijać, kształcić, to bardzo szybko dostrzeże on głupotę człowieka oraz jego samodestruktywne zdolności. Zresztą nawet Stephen Hawking zwykł mówić, że ma nadzieję, iż nigdy nie stworzymy S I, bo ten dzień będzie początkiem końca ludzkości. Bardzo możliwe, że tak się stanie, no ale nieważne, w grze maszyny także będą naszymi wrogami, a my będziemy mogli z nimi albo walczyć, albo je przejmować, przejmować nad nimi kontrolę, czyli można się przygotować na klasyczne hakowanie. Zresztą może wspomnę o bohaterze. Rozgrywka prowadzona będzie niejakim Samuelem Edwardsem, czterdziestodziewięcioletnim byłym medykiem wojskowym. I tutaj już zapala mi się swego rodzaju czerwona lampka, bo wiemy, jak to wyglądało w Dead Space. Tam był Isaac Clarke, e, oczywiście inżynier, więc fakt naprawiania różnego rodzaju instalacji na statku kosmicznym miał sens, bo mówiliśmy o specjaliście.
Tutaj mamy medyka wojskowego, więc jeśli trzeba będzie coś naprawić czy odbudować, to jak ma on sobie poradzić w takim zadaniu, nie posiadając podstawowej wiedzy technicznej? Oczywiście to jest tylko gra. W grze wszystko jest możliwe, wszystko da się uargumentować, ale wiecie, pomysł z inżynierem był po prostu bardziej realistyczny i bardziej chwytliwy. No chyba że tutaj niczego nie będziemy naprawiać, ale jakoś mi się nie wydaje, bo wszystko zdaje się bardzo mocno bliźniacze do martwej przestrzeni. Inna kwestia, że w takich uniwersach kosmicznych właśnie tak od dziada pradziada wyglądał gameplay. Żeby nie był on oparty tylko i wyłącznie o strzelanie i o tak zwane słynne kill roomy, no to miałeś przejść z punktu A do punktu B, dlatego walczyłeś z kreaturami, żeby obczyścić sobie drogę. A dlaczego doszedłeś do punktu B? No właśnie po to, żeby coś włączyć, uruchomić, naprawić, odbudować. Tak było zawsze. No i analogicznie, w Dead Space błąkaliśmy się osamotnieni po statku U S G Ishimura, niczym w filmie Obcy ósmy pasażer Nostromo. Tutaj Edwards będzie się błąkał osamotniony po statku T R H Rusanov. Tam wybuchła, mówiąc w cudzysłowie rzecz jasna, pandemia nekromorficzna, tutaj wybuchła analogiczna pandemia tajemniczego wirusa, która dziwnym trafem zmienia ludzi w odrażające maszkary do złudzenia przypominające te z roku dwa tysiące ósmego. Gry do tego stopnia siebie wzajem przypominają, że prawdę mówiąc, patrząc na zapowiedzi Negative Atmosphere, bez dodatkowej wiedzy byłbym święcie przekonany, że to jakiś prequel albo sequel Dead Space'a rozgrywany za sterami po prostu innej osoby. Jestem natomiast ciekaw fabuły, bo wiemy, czemu ludzie mutowali w innych grach, ale czemu mutują tutaj, tego nie wiemy. Może wirus to jakaś broń biologiczna zesłana wprost przez sabotażystów ludu pracującego i wrogów systemu. No bo, a no właśnie, nie powiedziałem wam jeszcze najciekawszego. <laughs> Teraz przejdziemy do tego, co prosiaczki lubią najbardziej. To, czym obecnie horror wyróżnia się od klasyków gatunku, zarazem to, w czym można się dopatrywać jego unikalności oraz indywidualnego charakteru, to fakt alternatywnej ścieżki historycznej, o której wam już wspominałem, bo niby to jest ludzkość z roku dwa tysiące dwieście trzydziestego czwartego, czyli klasyczna wizja przyszłości, no ale jednak mamy tam również tą wizję zabarwioną na kolory przeszłości. Pewnie uwagę niektórych zwróciła charakterystyczna nazwa statku kosmicznego, w którym będzie prowadzony gameplay.
Jest to T R H Rusanow. To nie jest amerykańska nazwa, myślicie pewnie, że rosyjska, ano błąd. To jest nazwa Sojuza Sowieckich Socjalistycznych Republik. Wyobraźcie sobie, że w grze w dalszym ciągu ludzkość podzielona jest na bloki ideowe z lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku i zimna wojna ma się w nich całkiem nieźle. Powiem szczerze, to faktycznie może być coś ciekawego. Nie jestem pewien, czy deweloper wykorzysta potencjał drzemiący w owym pomyśle, bo materiały promocyjne no raczej na to nie wskazują, nic o tym nie mówią. Ciężko także odnaleźć podobne nawiązania na trailerach czy gameplayach. Ale wyobrażacie sobie, co tutaj można wymyśleć, co tu można wykreować, jak można popuścić wodze fantazji. Z S R R w roku dwa tysiące dwieście trzydziestym czwartym, aż mnie ciary przechodzą, kiedy o tym opowiadam. Wraz z futurystycznymi oficerami N K W D, terrorem na niespotykaną skalę. Orwellowski mokry sen, gdzie władze potrafią czytać w myślach, bo stechnologizowana Armia Czerwona daje takie możliwości, kreuje potężne biotyczno-technologiczne konstrukcje superżołnierzy, a obozy koncentracyjne Gułagu przybierają miano całych planet karnych, gdzie ludzie w skrajnych warunkach bez atmosfery, pozbawieni środków do życia, podejmują się katorżniczego wydobycia kopalin dla wodza imperatora. No kurde, <laughs> tyle tu można wymyśleć, kurczę, no coś niesłychanego. Wyobrażam sobie całe układy gwiezdne, całe układy planetarne pełne jałowych, wypalonych grzybami atomowymi planet, na których trwa wieczna, nieprzerwana wojna z imperialistami, wojna pokoleniowa. Już nikt nie sięga pamięcią kiedy i przez kogo spowodowana, ale walczymy mechanicznie od dziada, pradziada na tych wypalonych planetach, ścierając się z wrogami jedynego słusznego ustroju. Oczywiście tutaj już totalnie odpłynąłem, nic takiego nie zapowiadano i możliwe, że nic podobnego nie ujrzymy, ale moglibyśmy. A pomysł, przyznacie, jest bardzo chwytliwy i oryginalny. No czegoś takiego jeszcze do tej pory nie widziałem, a przecież ile gier już ogrywałem w całym moim życiu, czegoś takiego jeszcze nigdy. A być może mutowanie ludzi w potwory to rzeczywiście będzie wirus biologiczny, ale może niekoniecznie zesłany na bolszewików przez krwistych imperialistów z zachodu, ale może zesłany przez samych bolszewików na bolszewików i w ten sposób testują sobie nowoczesne bronie. Kto wie, przecież Związek Radziecki takie rzeczy robił. Zrzucał głowice atomowe na własne miasteczka i wioski, żeby zbadać, jaki będzie wpływ na lokalny anturaż i jak ludzie na to zareagują, czy od razu umrą, czy może jeszcze trochę pożyją, w jakich warunkach i tak dalej. Więc kurde, no tyle rzeczy tutaj można zrobić, tak czy inaczej, powracając do meritum, no fakt, oznajmiono, że wizja twórcza Negative Atmosphere e, to zimna wojna, więc jestem po prostu ciekaw, jak ją pokażą i w jaki sposób to odczujemy grając. Co jeszcze wiemy odnośnie samego gameplayu? Ma to być strzelanina T P P, czyli z perspektywy osoby trzeciej, co no już raczej się o tym zorientowaliście, oglądając materiały w tle, i ma ona nosić znamiona klasycznego, krwistego horroru. Autorzy zarzekają się, że amunicji będzie tam jak na lekarstwo. Od siebie dodam, że to jest znakomita informacja i czasami będzie trzeba się przekradać pomiędzy wrogami. Będą zatem mechaniki skradankowe, tak jak i momenty poruszania się w próżni. Interfejs ma być oczywiście ukryty i wtopiony w świat gry, co pomoże zwiększyć jej imersyjność. Tak oto wskaźnik ilości amunicji w magazynku będzie wyświetlany w pulpicie, bezpośrednio na broni, którą dzierżymy. Ekwipunek będzie hologramem wyświetlanym przez skafander kosmiczny, a stan zdrowia będzie obrazowany przez ogólną kondycję postaci. Ergo, jeśli będziesz zdrowy, będziesz wyglądał normalnie, ale jeśli konieczne będzie użycie apteczki, twój kombinezon pokryje się brudem, krwią, błotem, pyłem, no błotem w przestrzeni kosmicznej może nie do końca, ale pyłem, krwią, tu i ówdzie widać będzie przetarcia, przedarcia materiału, a postać zacznie delikatnie powłóczyć nogami. Co wydaje się być ciekawym pomysłem, być może nie jest to jakoś potwornie odkrywcze, akurat ta konkretna mechanika, bo myślę, że w grach to się już do tej pory czasami zdarzało, ale jednak jest to fajna koncepcja. Do tego dochodzi arsenał. Arsenał rzekomo ma być naprawdę pokaźny, choć nie wiadomo, czy możliwym będzie także jego modyfikowanie, tak jak w horrorowym kuzynie, którego nazwę bezustannie przytaczam w tle. I to mniej więcej wszystko, wszystko co można powiedzieć na dzień dzisiejszy odnośnie owego całkiem intrygującego tytułu. To co mogę zobaczyć jeszcze na materiałach w tle, to choćby fakt, że twórcy prawdopodobnie zaoferują nam dosyć sporo animacji i to bardzo krwistych animacji śmierci protagonisty. W momencie, kiedy padniemy z czyichś rąk albo coś nas zabije, jakieś urządzenie, coś na nas spadnie, coś nas przetnie, no to rzeczywiście będzie to idące w rycie takiego
Ah, no. Lights are flickering in and out. And I don't think it's the engineer's fault this time.
Welcome to Rusanov Lab.
turpistycznego horroru gore. Mnie osobiście się to podoba, to jest takie wycacane, fajnie wygląda, utrzymuje intrygujący klimat.
Emergency physician Samuel Edwards. Tank Rayner Holdings wishes you a pleasant stay and adventure to Rusanov Have a nice day.
W Dead Space'ie bardzo to przyjemnie odczuwałem, więc tutaj również powinno być z tego powodu miło.
Jak to wszystko mogę podsumować? Powiem tak. Jak dotąd zaoferowano nam dwa zbiory materiałów wideo i jak już nadmieniałem, starsze gameplaye pochodzą z roku dwa tysiące dziewiętnastego, nowsze z roku dwa tysiące dwudziestego. Te starsze wyglądały dosyć topornie, dosyć kiepsko. Bez sensu wydawał się ogromny wskaźnik takiego, nie wiem, pulsometru, jak to nazwać, na plecach. No niby ma tutaj być zaawansowana mechanika nadwyrężania stanu psychicznego, rzekomo postać może zacząć wariować, a nawet mieć halucynacje. Niby super, ale wskaźnik mi do tego potrzebny nie był, a wyglądał on sztucznie, no i niweczył tą misterną pracę polegającą na ukryciu zbędnego interfejsu, który ma nas wybijać z imersji świata. Do tego animacje były jakieś takie, no po prostu takie se, a hełm protagonisty wyglądał głupio, no i dosyć słabo. Z przodu był na przykład nijaki, nie miał nic konkretnego, żadnej konkretnej tekstury. Nie było tam niczego charakterystycznego, ani żadnego szkiełka, ani jakichkolwiek innych elementów, jedynie wielka kolorowa plama na metalu, mająca zapewne naśladować Dead Space'a, no ale wyglądało to dosyć słabo. To wszystko budziło moje animozje, ale panowie się nie obijali przez rok i w dwa tysiące dwudziestym roku gra zaczęła zmierzać w jak najbardziej poprawnym i ciekawszym kierunku. Debilne wskaźniki poznikały, przód hełmu zamienił się w przeszkloną maskę, animacje nieco dojrzały, postać stała się bardziej toporna i ponura w wyglądzie, a jej skafander zaczął mi się jawić niczym masywny akwalung takiego Big Daddy'ego z Bioshocka. Słowem spoko. Ale nie zmienia to faktu, że nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie. Jeszcze za wcześnie, żeby zabawić się w auspicje. Potwory wyglądają ciekawie, ale ile będzie ich podtypów? Czy będą jacyś bossowie? Czy być może będziemy zalewani powtarzalnymi wrogami do pożygu? Nie wiadomo. Statek kosmiczny jest majestatyczny z zewnątrz, ale czy w środku będzie oferował zróżnicowane lokacje? Nie wiem. Czy gameplay będzie syty? Nie wiem. Czy fabuła będzie wciągająca? Nie wiem. Czy to naprawdę będzie miało klimat? Nie mam zielonego pojęcia. Natomiast zdając sobie sprawę z tego, że to jest gra indie, martwię się o sferę typowo techniczną, czyli o to, o co w przypadku gry klasy A A A od wielkiego producenta bym się raczej nie martwił. Czy fizyka będzie dobra? Czy grafika będzie dobra? I wszystkie te cechy, które powodowały, że Martwa Przestrzeń stała się tak wyjątkowa i rozpoznawalna jako marka na świecie. Podsumowując, trzeba po prostu poczekać i dalej bacznie lustrować ową franczyzę. Ale obecnie wydaje się ona dosyć obiecująca. A wy? Co o tym wszystkim myślicie? Czy wygląda wam to na nowego horrorowego króla, a może na kolejną przeciętną gierkę, o której zapomnimy tak szybko, jakeśmy o niej usłyszeli?
Jestem ciekaw waszego zdania, piszcie proszę w komentarzach, nakłaniam was do dysputy. Na razie ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że materiał jakkolwiek wam się podobał. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie o łapkach. Jeżeli chcecie wspierać kanał, nie zapominajcie także proszę o tym wysłużonym Patronite, dlatego że tam w końcu pojawiają się składki na nowo ogrywane przeze mnie tytuły growe i któregoś pięknego dnia, kto wie, być może ze składek na Patronite właśnie zakupię Negative Atmosphere. Atmosphere? To drr. Angielski język, trudna język być. <laughs> Może przez cały materiał źle to wymawiałem, nieważne. Ważne jest to, że tytuł jest całkiem ciekawy, intrygujący, będę go bacznie obserwował. No i powiem wam szczerze, to co już wielokrotnie powtarzałem, cieszy mnie ostatni okres w świecie gier komputerowych, bo dużo fajnych tytułów albo nadchodzi, albo już jest w produkcji, albo po prostu dopiero co ujrzało światło dzienne. Słowem, jest w co grać. A ów tytuł, o którym prawiłem dzisiaj, prawdopodobnie dołączy do owego szumnego i dumnego grona.
Suppressing safety offline.
Na razie ode mnie to tyle.
P L S offline.
Hej ludziska, cześć!
Manual extinguishing required.